Yo. Podsumowanie dzisiaj potencjalnej transakcji. Niestety nie weszłem w niej. Może najpierw się wytłumaczę, dlaczego w nim nie weszłem. Mianowicie <clears throat> nie jestem najstarszą osobą, znaczy najstarszą. Nie jestem osobą, która jeszcze ukończyła szkołę. No niestety jeszcze chodzę do technikum, jeszcze rok. Jestem w czwartej klasie. No i wypadły mi praktyki, tak? Miesięczne, a aktualnie w maju. No i niestety przez te praktyki akurat w momencie, w którym była ta transakcja, jechałem samochodem i nie mogłem, kurwa, zbytnio. Nawet nie zauważyłem alertu, który mi przyszedł, ponieważ zaznaczyłem pierwszy alert tutaj, drugi alert był tutaj na wejście. Powiem tak, żałuję. Żałuję, bo to seria była fenomenalna, fenomenalna transakcja, już kurwa druga, ponieważ chyba ostatnia analiza była wczoraj, ale wczoraj chyba nie grałem. Znaczy potencjalna transakcja była wczoraj, ale wczoraj chyba nie grałem, bo to jest w ogóle, tak swoją drogą, to jest trochę pojebane, bo w momencie, w którym wczoraj były ten FOMC, co nie? Wiadomości, newsy. I na telefonie mi pokazywała godzina 10:30 bodajże FOMC, ale jak już sobie weszłem na investing.com, możemy sobie nawet teraz wejść. Kurwa, czekajcie. Misklik. Jak sobie teraz wejdziemy, kurwa, na FOMC, 14:30 FOMC. A to nie wiem, bo mi się gdzieś, kurwa, nie wiem, czy, może nie, to chyba było tak, że tutaj o 14:30 mi pokazywało, ale na pewno, kurwa, gdzieś mi pokazywało, <clears throat> że newsy będą o 20. No i wychodzi na to, że newsy mogę w sumie nawet sprawdzić. Dobra, żeby było bardziej rzetelnie, sprawdzę nawet na telefonie. Investing.com, aplikacje. Tutaj jest 14:30 FOMC. Na telefonie mam, czekajcie, kalendarz, kalendarze. O, proszę bardzo. 14. 14 tutaj jest oświadczenie FOMC na telefonie. Godzina 20 oświadczenie FOMC. 20:30 Konfederacja Prasowa FOMC. 20 decyzja w sprawie stóp procentowych i 16:30 zapasy ropy naftowej.
Więc to tutaj zapasy ropy naftowej, o właśnie, zapasy ropy naftowej o 10:30, więc nie wiem, czy mam się sugerować. I wczoraj no i tak nie grałem, bo byłem niepewny co do tego. W razie czego, jak był jakiś tutaj spec, to może się wypowiedzieć na ten temat. Dlaczego na aplikacji i na stronie mi piszą dwa różne terminy. Może mam przesunięty zegar. Bo są te stricte na przykład strony skierowane do Stanów Zjednoczonych, gdzie masz strefy właśnie wschodnia, zachodnia i tak dalej. No ale dobra, nieistotne. Dzisiaj ważne jest to, co dzisiaj zrobiliśmy, mianowicie tak. Może najpierw podsumuję to, na jakiej zasadzie podjąłem tą transakcję, później się też rozwodzę nad tym, co poprawiłem w swoim tradowaniu przez ostatnie dni. O kurwa. O, sorry. O kurwa. O, sorry, kurwa, ale mi się odbija. Przed chwilą obiad jadłem. O. Zacznijmy od tego, że w ogóle tutaj był szczyt Azji. Tutaj było, kurwa, tutaj się zaczął Londyn, tutaj był szczyt Azji. Z tego co... No tak naprawdę tutaj. Najlow tutaj. Więc tutaj za dużego pola do popisu nie było, jeśli chodzi o zejście. Miałem nadzieję, że oni zejdą. <laughs> Docelowo myślałem, że zejdą. Zejdą aż właśnie... Chwila. Że zejdą do tej strefy discount. Będzie taki ruch. Prawdopodobnie. Ciach i ciach. Ze względu właśnie, że tutaj jest nie dość, że high Azji, to w dodatku do tego jest strefa discount. Ale koniec końców nie zrobili. Nie zrobili tego. Brałem to też pod uwagę, że oni byli bardzo blisko 4-godzinowego akumulacji, 4-godzinowej akumulacji pieniądza. Możecie sobie nawet zobaczyć. Tak naprawdę ten wykres tutaj, no nie patrzmy nawet na te wiecie, knoty, tylko same świece, które zrobiły, widzicie, taką lekką, malutką konsolidację, więc bliżej im było dobić do tej konsolidacji i pokryć ten cały liquidity pool. Brałem to na pewno pod uwagę.
Kolejna rzecz, jaką brałem pod uwagę, to jest tak, wyznaczyłem sobie fair value gapa. To był fair value gap 15-minutowy. 15-minutowy fair value gap. 30-minutowy fair value gap też, kurwa, zaliczyli tutaj tego fair value gapa. Nie najgorzej, ale ja szukałem bardziej, nie wiem, czy nawet nie miałem jakby docelowo zaznaczonego 30-minutowego, ale ja bardziej szukałem właśnie takiego dużego impulsu z 50% tego fair value gapa. Zresztą zaraz się rozwinę na ten temat. Więc tak, mieliśmy tutaj wyznaczonego fair value gapa, tutaj jeszcze wcześniej mieliśmy. Kurwa, co tutaj było? I czemu to jest ten? Czemu to jest, tutaj jest takie z dupy liquidity? Znaczy ten, zaznaczone takie z dupy jakby liquidity. Nie mam pojęcia, prawdopodobnie to po prostu było tutaj i przed chwilą musiałem gdzieś to przesunąć. Ale dobra, wracając. Miałem tutaj ustawiony alert na 50% tego fair value gapa ze względu na to, żeby złapać potencjalnego sweepa. Sugerowałem się przede wszystkim też tym, że jak sobie włączymy indykator sesyjny, to możecie zauważyć, że pierwszy ruch to jest pierwszy ruch Londynu do góry. W ostatnim czasie bardzo często się tym właśnie sugeruję, ale to też zaraz objaśnię. Jest tak, wyłączmy sobie to. Wyłączmy sobie to. Mieliśmy akumulację, manipulację. No i jedno z naszych takich głównych potwierdzeń, no to tak. Mieliśmy na pewno tutaj liquidity sweep. Ładnie zareagowali z liquidity sweep. I plus do tego, jak możecie zauważyć, ładne przecięcie, tylko przecięcie fair value gapa i od razu pizda w górę. 50% fair value gapa i od razu pizda w górę, wielka knaga. Więc no, szkoda naprawdę, że tego nie złapałem. Tej transakcja by była prawdopodobnie, wchodziłbym nawet bezpiecznie, zagramy nawet, kurwa, nawet zagrajmy tak bezpiecznie. Zejście, albo bym wchodził tutaj, albo bym wchodził od razu na ten knot. Od razu gdzieś w połowie tego fair value gapa. Dajmy sobie na poczet tego przykładu. Tutaj ostatnio bardzo lubię grać właśnie na takie knociki. Bardzo mnie to jara.
Dalej. Przesuńmy sobie to. Przesuńmy sobie to do góry i teraz najlepsze, co może być w tej transakcji. Przejdźmy sobie 15-minutówka. Zobaczcie to. Wyznaczam, nawet nie patrzę, nie patrzę, kurwa. Wyznaczamy pierwsze liquidity, 50% z order blocka, to, to, to. I tutaj już wykres chyba, kurwa, nie szedł. A dajmy jeszcze to. Przejdźmy na jeszcze 5-minutówkę może. Jest tutaj. Tego sweepa możemy. On taki nie do końca jest sweep, ale możemy go zaznaczyć na poczet tego przykładu. Tutaj był 50% chyba tego order blocka. <clears throat> Przejdźmy sobie 15, przesuwamy. Proszę bardzo. To teraz pokryli. Pokryli całą akumulację tego pieniądza na 4 godzinówce. Jak możecie zauważyć, sweepnęli dopiero stąd. Prawdopodobnie ja pozycję bym zamykał gdzieś w tym obszarze. 1, 2 tak naprawdę, chociaż ten stop loss naprawdę przy tym, co się tutaj stało już gdzieś na tej świeczce, jakby było do Billy TP1, jeśli RR by się zgadzało 1 do 1, prawdopodobnie ten stop loss po prostu by poszedł na minimum albo ogólnie na B. Do zgarnięcia 369 tików. Serio, to była dobra transakcja, no ale niestety trudno się mówi. I teraz może usunę to wszystko z takich bardziej ogólnikowych rzeczy. To wytłumaczę, czym się aktualnie zacząłem kierować, bo właśnie to też muszę zapisać w swoim dzienniku. Strasznie zacząłem zwracać uwagę po pierwsze na high i low danych sesji.
Sesji przez dwa i nie, przez, chyba tak, dobrze napisałem to, sesji. Dwa. Na pewno zacząłem się kierować też equilibrium. Equilibrium. Nie będę pisać tutaj tego całego, bo się jeszcze pierdolę dwa razy przy pisaniu tego. Czyli w skrócie po prostu to 50% cofnięcia ceny, czyli zrównoważenie ceny. Trzecie, na co zacząłem zwracać uwagę. Zacząłem grać przede wszystkim na liquidity sweep, ponieważ w tym byłem najlepszy. W tym byłem najlepszy i niepotrzebnie kombinowałem. Niepotrzebnie kombinowałem, gdzie wejść, co zrobić, jak to zrobić i tak dalej. Liquidity sweep. Zawsze byłem dobry w graniu na liquidity sweep i moim zdaniem nie powinienem tego zmieniać. Order bloki, fair value gapy, chociaż fair value gapy i na order bloki też gram, ale może to zaraz wytłumaczę, ale to jest tak jedno z takich dopełnień liquidity sweepów, które potencjalnie mogą zajść. Czyli w momencie, w którym mamy, wiecie, kurwa, tutaj liquidity sweep jakiś, ale nie wiem, tutaj wcześniej mieliśmy jakiegoś order blocka, powiedzmy, no to jak cena schodzi tutaj, no to mamy nie dość, że liquidity sweep, to ta cena jeszcze zejdzie tutaj i wybicie do góry z order blocka. To jest taki order block i fair value gap, to jest takie dopełnienie tylko. I czwarte, co zacząłem bardzo na to bardzo zwracać uwagę, to 50%, 50%, o, jeszcze piąte, 50% FVG oraz OB. Na breaker bloki inverse fair value gap jeszcze tego nie testowałem. Może kiedyś to się zagłębię, ale bardziej chodzi mi o to, że zobaczmy. Macie strzał, o Jezu, macie jakiś strzał do góry i powiedzmy, że tworzy wam się tutaj jakiś fair value gap, co nie? Jakiś fair value gap się wam tworzy. Ładny.
I jedno, co bardzo lubię, na co bardzo zwracam uwagę, jest to jeden z kluczowych takich impulsów i moich potwierdzeń, oprócz oczywiście jakichś takich podstawowych, no po prostu na to najbardziej zwracam uwagę, no to to jest odbicie od 50%, mniej więcej od 50% fair value gapa. Czyli tak, jeżeli zrobi coś takiego i od razu się odbije, kurwa, no nie jestem zbyt pewny, co nie, tego wejścia. Ale w momencie, w którym wykres zrobi coś takiego, muśnie to i zrobi coś takiego, muśnie to i pójdzie do góry, albo zrobi coś takiego, że lekko niżej pójdzie i pójdzie do góry, jest to bardzo duży znak na to, że ten trend będzie dalej utrzymywany. Nie wiem, dlaczego tak jest. Z order blockami zresztą jest tak samo. Zauważyłem to jakiś czas temu już. I kierunek to też jest bardzo duży, bardzo duża informacja. Kurwa, dobra, nie patrzcie na to. Wiem, jak się to pisze, nie jestem downem. Kierunek sesji. Włączyłem sobie ten indykator. Jak możecie zauważyć, Londyn tutaj szedł do góry. Dalej kontynuował. Tutaj. Londyn nie spodobał się ruch Tokio, Londyn i chce iść w dół. Nie udało się. Zostali wypchnięci przez New York. Podejście drugie. Udało się. Przełamanie trendu. Trzecie. Czwarte. Proszę bardzo. Konsolidacja. Niezdecydowanie. Ruch, zdecydowanie ruch w dół. Tutaj akurat raz się wydarzyło to. Kolejny przykład. Do góry, do góry. Pchanie do góry. Pchanie do góry. Tutaj tak naprawdę to jest zatrzymanie, to jest to samo, tak samo. Zatrzymanie trendu, chęć iścia w dół. Trzy razy. Skąd to możemy wiedzieć? Że po pierwsze, oni tutaj szli w dół. Lekko, ale szli w dół. Tutaj. Po dużym zjeździe oni wcale nie odbili się w górę od razu, chociaż mieli wsparcie Tokio. Nie, oni chcą iść w dół. Oni chcą dojść do tego.
Bardzo dużo, nie będę wam tutaj ten, ale średnio, co z tego, jak to się nawet powiedzmy, że nie zdarza dwa razy w tygodniu. Powiedzmy, że to się zdarza dwa razy w tygodniu, że raz jest tak, a raz jest tak. Nawet jeden raz w tygodniu. Dwa razy jest w ogóle niemożliwe. Przynajmniej tak z obserwacji aktualnej. No ja też nie jestem jakimś profesjonalnym traderem i nie opieram się na tym od paru lat, co nie? Ale nawet powiedzmy, że te dwa razy się zdarza w tygodniu, że wykres w jeden dzień idzie do góry, a drugi w dół, co nie? I nie ma tej takiej kontynuacji. To co z tego, jak on i tak powiedzmy przez 3 kolejne dni idzie w jedną stronę, bo ma taką ochotę. Bo taki jest, może nie, że ma taką ochotę, tylko taki jest plan. Taki jest plan instytucji i banków. Trzecie, co na pewno, czym na pewno się opieram, to jest przede wszystkim cel. Cel. Bo co z tego, jak patrzę na wykres i <clears throat> umiem określić trend, jak nie wiem, gdzie oni chcą dojść. Czemu oni na przykład tutaj szli do góry i drastycznie spadli? No żeby to wszystko zebrać. Patrzcie, ile tutaj jest knotów, jaki tutaj jest młyn. To jest knot na knocie, liquidity na liquidity. Czemu oni nagle tutaj, chociaż Trump wprowadził takie, jak to się mówi, takie restrykcje, jak wprowadził, czemu oni idą do góry? Czemu oni nie spadają? Dlaczego? Tutaj. Pokryte. Proszę bardzo, tutaj. Jeszcze nie pokryte. Nie zdziwię się, jak do tego dojdą. Prawdopodobnie New York albo Tokio do tego dojdzie. Jak nie jutrzejszy Londyn. Czemu oni tutaj zeszli? Czemu oni szli do góry i tutaj zeszli? A co to jest? Co to wszystko jest? To są pieniądze. Zakumulowane pieniądze. To są wszystkie 6 moich podpunktów, na które patrzę. I naprawdę one działają. Przynajmniej na chwilę obecną. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Nie wierzcie w nic, co ja mówię. Ponieważ nie jestem profesjonalnym traderem, nie jestem profitowym traderem. I powiem tak.
Powiem tak, to są moje subiektywne wnioski, które będę testować i w momencie, w którym będę profitowym traderem, przytoczę ten film i powiem tak. Miałem rację, stosujcie się do tego. I to tylko tyle. Niektóre są niezrozumiałe tutaj podpunkty mogą być niezrozumiałe. 50% no to standardowo, kurwa, no to jest zrównoważenie ceny, tak? 50% cofnięcia. High-low sesji. High-low sesji, no to standardowo to też jest do zrobienia liquidity sweep. 50% fair value gapa i order blocka, ni chuja. Nie wytłumaczę wam, dlaczego to akurat niekiedy się odbija od 50% i jest duży impuls. Cel można sobie jakoś wytłumaczyć. Kierunek sesji to chociaż to też można wytłumaczyć. Że jednak banki i instytucje z danej sesji nie inwestują wszystko naraz, tylko nie inwestują wszystko naraz, tylko rozkładają to na parę dni, aby zmienić trend. Więc no, <clears throat> wyłączę sobie ten indykator. Spoko, tutaj było, pieniążki były, było kurwa z 200 dolków, ale jestem zjebem. Muszę ogarnąć jakoś te praktyki, żeby móc tradować. Kurwa, o 12 na praktyki będę przyjeżdżać, mam to w piździe, co nie? Dzisiaj mi kazali, przyjechałem 10 na praktyki. Od 10:30 kazali mi sprawdzać, kurwa, kamery do 15:30. Kazali sprawdzić kamery z poprzedniego dnia, obejrzeć, kurwa, 24 godziny, no oczywiście w przyspieszonym tempie. 24 godziny. <clears throat> 24 godziny z kamer, bo była jakaś tam nieprzyjemna sytuacja i miałem kamery sprawdzić. Ech. No, jeszcze tak na tym, na dolarze, na DXY jeszcze chciałem zobaczyć, może było jakieś SMT, ale nie było zbytnio SMT. Więc no. Chyba na tyle ode mnie dzisiaj. Muszę sobie to zapisać w notatniku. Wszystko. I co? Elo.